dziesiątego grudnia najlepszy polski półciężki Jan Błachowicz wróci do oktagonu organizacji U F C w Las Vegas, a dokładnie w T-Mobile Arena. Zmierzy się z Magomedem Ankalajewem. Dzisiaj tradycyjnie w gościnnych progach Warszawskiego Centrum Atletyki. Porozmawiamy sobie z Janem Błachowiczem na temat nadchodzącej walki, ale poruszymy także inne tematy. Dzień dobry, Janku.
Dzień dobry, witam.
Pierwsze podstawowe pytanie, jak forma, jak nastawienie i jak zdrowie, bo to oczywiście najważniejsze.
<laughs> Jak choćbym był źle się czuł, miał złamaną nogę, to i tak bym ci nie powiedział, także forma bardzo dobrze, zdrowie bardzo dobrze, nastawienie bojowe. Także jesteśmy gotowi na tą przygodę, na walkę. Tak, wszystko zostało zrobione, jest punkcik. Były różne, różne historie po drodze, jakiś tam malutki kryzys, ale na szczęście zażegnany. Ale to zawsze się zdarza, to jest nic nowego, <laughs> że tak powiem. Najważniejsze, że teraz jest tak, jak ma być i, i jesteśmy, w, no, wstrzela, wstrzeliliśmy się w formę idealnie.
No, kryzysy też są po to potrzebne, żeby potrafić się z nimi walczyć, tak?
Dokładnie tak.
To też się przydaje później, później też w pojedynkach, w walkach, bo takie kryzysy wiadomo, że zawsze, jakim, jak dobrym zawodnikiem.
No jak idzie dobrze, to jest łatwo, jest fajnie i przyjemnie, no ale jak właśnie gdzieś się zaczyna ta górka i trzeba, trzeba umieć sobie z nią poradzić, także, także jeżeli poradziliśmy sobie z nią tutaj na macie, to jeżeli pojawi się taka właśnie w oktagonie, będę wiedział, jak to, jak to, jak to przepalić, jak to przepracować.
Są zawodnicy, którzy lubią zmiany, są zawodnicy, którzy tych zmian nie lubią. Wiemy, że zmiany w Warszawskim Centrum Atletyki, zmiany w twoim narożniku. Myślisz, że taki impuls zadziała na ciebie pozytywnie?
Głęboko w to wierzę, jest to dobrej myśli. No, stało się jak stało, jakby mi się już nie chce te, tego tematu ciągnąć, tak, bo to dla mnie to już jest stara sprawa, ale media cały czas, nie wiem, żyją tym. Dla mnie to jest stara sprawa i, i po prostu, po prostu szykuję się, szykuję się na walkę. Tak jak mówię, z formą się strzeliliśmy idealnie, więc plan na, na walkę jest, sparingi wychodzą, więc jest, jest wszystko bardzo dobrze, tak powinno być. I stało się jak się stało, tak się miało stać, ja na to wpływu nie mam. To nie była moja decyzja. No i co? No i, ale trzeba było, to był również jakiś element w przygotowaniu, z którym trzeba było sobie poradzić. No i sobie z nim bardzo dobrze poradziliśmy.
To może to zostawmy, a, a, a skupmy się na tych zmianach, no bo jest, wiemy, e, powiedzmy nowa ekipa dowodząca w Warszawskim Centrum Atletyki. No to jakie e, tutaj zmiany, poza oczywiście odejściem trenera Jocza, jakie zmiany wcieliła e, nowa ekipa rządząca?
No wiadomo, że każdy ma troszeczkę inny pomysł na trening, więc, yy, więc ogólnie robimy dużo więcej, powiedzmy, zapasów pod M M A, robimy no, dużo więcej konkretnej roboty pod, pod danego zawodnika, pod to, co mamy zrobić w walce. Yy, Szykujemy tą strategię jeszcze bardziej dokładnie niż szykowaliśmy. Yy, Czy to wyjdzie, to się okaże tak naprawdę dziesiątego <laughs> września, jak się będę czuł, jak, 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 jak to wszystko będzie wychodzić. Ja głęboko wierzę, że, że tylko na plus.
To w związku z tym spytam o, o skład narożnika w walce z Ankalajewem.
No będzie Robert Złotkowski, będzie Gerard Lubański, będzie Daria. Jeszcze nie wiadomo, czy Anzor będzie, bo mamy problem z wizą troszeczkę dla niego. Postawione na nogi zostały nawet ambasador <laughs> Stanów Zjednoczonych.
żeby jakoś udało się no cokolwiek zrobić w, tej, w tym temacie. I, no i to, tu jest kwestia po prostu, czy, czy będzie, czy będzie od początku naszego pobytu, czy doleci później, czy w ogóle doleci. No, głęboko wierzę, że będzie, no ale jeżeli go nie będzie, poradzimy sobie również bez niego.
Jednym słowem ekipa mocna i też taka przekrojowa, bo wiem, że trener Złotkowski oczywiście stójka, Daria nie dość, że stójka, to oczywiście ten coach mentalny, że tak powiem, Anzor Gerard, no to te, te raczej sprawy parterowe.
Parterowe, chwytane, dokładnie tak. No jeszcze jest oczywiście Michał Wilk, który odpowiada za moje przygotowanie fizyczne, no ale on, on zostaje, <laughs> bo już ta robota, powiedzmy, na, na sztangach już jest zakończona.
To może przejdźmy do walki, skupmy się na twoim najbliższym rywalu, Magomed Ankalajew, zawodnik no niepokonany już z, o, od dawna, z, z bardzo długą serią zwycięstw. Jakbyś miał tak na początku scharakteryzować tego, tego zawodnika?
No tak, niepokonany, więc trzeba to, to zmienić, tak? Trzeba to zmienić, trzeba go pokonać. No, przede wszystkim mańkut, więc to jest coś, co, yy, na czym zwróciliśmy na największą uwagę. Ja na szczęście mam w klubie zawsze, odkąd pamiętam, odkąd trenuję, jakiś mańkut w klubie był, więc jakby ta pozycja nie jest mi obca, ale no nie ukrywam, że to zawsze jest, że lepiej się walczy z, z praworęcznymi niż z leworęcznymi. No ale mówię, przerobiliśmy ten element, jesteśmy gotowi na tą jego odwrotną pozycję. Trzeba uważać na przednią rękę, na tylnią nogę. Taki zawodnik, który lubi w kontry, nie idzie w taką bójkę, nie idzie na żywioł, raczej szuka, szachuje. Potrafi obalić, potrafi skontrolować. Taki, że przekrojowy, ale głównie raczej stójka, więc na, na to jesteśmy gotowi. Mamy go rozpracowanego, znamy mocne strony, znamy słabe strony, więc teraz pytanie tylko o wykonanie pracy. To już, to już zostanie tylko, zostanę ja i on. I kto lepiej odrobił zadanie domowe. No tak jak mówię, ja mam ten głód walki, yy, chcę wejść do tego oktagonu, chcę walczyć, chcę się bić, więc cieszę się, że tam będę.
Mówisz mańkut, ale rozpracowany. Ja tak sobie myślę, że no te ostatnie twoje pojedynki, e, patrząc, e, patrząc na historię, Luke Rockhold, Dominic Reyes, nawet Israel Adesanya, który zmieniał pozycję, no Jan Błachowicz radzi sobie z mańkutami.
No do tej pory tak było i oby tak zostało. No tak jak mówię, no to jest gdzieś, gdzieś, gdzieś wynik tego, wynikła tego, że, że mówię, że od zawsze ten mańkut był i ja zawsze z mańkutem jakoś trenuję, czy nawet pomiędzy walkami, yy, czy nawet już stricte do walki, jak się szykuję, no to yy, zawsze ten mańkut był i nie jest to jakaś taka pozycja dla mnie, yy, nie wiem, nowa, trudna, yy, tylko jakby normalna, tak? Chociaż wiadomo, że wolę walczyć <laughs> z normalną pozycją.
No to spytam o personalia, kto, kto na, naśladował styl Ankalajewa.
No najwięcej sparingów, najwięcej rund zrobiłem z takim młodym naszym tutaj Patrykiem Grabowskim. Naprawdę no to, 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 co żeśmy tu sparingów rund zrobili, to naprawdę postawił naprawdę wysokie warunki, także Patryk, dziękuję za, za te rundy. Jeszcze mam, jeszcze czekam jeden sparing jutro. Był Marcin Tybura, yy, kilka rund z Arturem Szpilką, żeby, żeby, żeby boksersko troszeczkę poczuć tej, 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 tej mocy. Yy, tak naprawdę był Izu, który fajnie tak samo do Adesani mi pomagał się szykować, tutaj też pomógł się szykować właśnie, żeby też potrafi walczyć w, w, z Mańkuta. No i dużo innych chłopaków, którzy gdzieś przyjeżdżali. Tutaj co środę jest taka ekipa na sparingi, że naprawdę jest, jest z kim wybrać, ale jakby jeśli miałbym wskazać głównego sparingmana, to Patryk Grabowski i właśnie Marcin Tybura, który też był parę razy. Więc, więc było z kim robić, nie narzekam na brak i na obciążenie. Cieszę się, tak naprawdę cieszę się, że już ten okres sparingowy mam prawie za sobą, bo <laughs> wydaje mi się, że yy, łatwiej będzie w walce niż w tych, na tych sparingach.
Dużo, dużo o stójce, a też musimy się skupić na parterze, no bo Ankalajew to jest zawodnik z Dagestanu, no i on przebył taką drogę, powiedzmy, typową dla zawodnika z tego regionu. Zaczynał od zapasów, później sambo, no i wiemy, że on może być groźny także w parterze.
No ale mówię, no jest, jest, jest Gerard Luboński, który jeśli chodzi o grę parterową, no to ciężko tutaj znaleźć kogoś, kogoś lepszego w tym rejonie świata. Był też Braulio Estima, troszeczkę mi pomógł, gdzieś tam jakieś knywki pokazał, więc, więc na tą grę też będziemy, po, po, będziemy gotowi. No Anzor, no to też jest przecież zapaśnik, który, który też go rozpracował pod tym kątem, więc y, jesteśmy gotowi. Jesteśmy gotowi na, y, na każdą sytuację, jaka się w oktagonie znajdzie. Jeżeli wywróci, to, to nie mam zamiaru, nie mogę nawet tak przeleżeć, tak sobie przeleżałem jedną rundę z, z Rakiczem, bo tu ma, muszę pamiętać, że są trzy rundy, więc nie mogę oddać ani jednej rundy, czyli będzie trzeba wejść od początku w walkę i od początku pracować, więc jeżeli taka pozycja się wydarzy, że nie wiem, że, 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 że mnie obali, no to wstajemy albo pracujemy porządnie z dołu.
Zgodziłbyś się z twierdzeniem, no, które można usłyszeć, usłyszeć od, od ludzi e, związanych z, z, z M M A, że no, styl Ankalajewa jest nudny, że to jest taki nudny zawodnik, dosyć toporny, ale, ale w tej jego nudzie e, no, on wygrywa walki, tak?
Jest skuteczny i to jest ważniejsze, no i, no ale ja głęboko wierzę, że jak, jak ja stanę naprzeciwko niego, to, to nie dość, że walka będzie ładna dla oka, to będzie po mojej stronie. No a jeżeli, ale zawsze jeden z moich pierwszych trenerów, Eugeniusz Mandrysz, zawsze powtarzał, że lepiej wygrać brzydko niż przegrać ładnie, więc jeżeli walka ma być nudna, a, a po mojej stronie, no to przepraszam, ale taka będzie. Ale wydaje mi się, że nie, że, że tutaj będzie, że będzie się dużo działo i to będzie walka w, nie tylko zwycięska dla mnie, ale również ładna dla oka.
Bardziej mi chodziło o, o jego nudny styl, no bo akurat Jan Błachowicz w ostatnich, w ostatnich walkach no, nie można było mówić o nudzie.
Ale wiesz, to sy... tylko że styl tworzy dwóch zawodników i, i, i jeżeli jeden, wiesz, ucieka, nie podejmuje walki, czasami ciężko jest yy, narzucić, wiesz, zrobić swoją robotę, żeby to dobrze wyglądało, więc... Yy, ale mam, wydaje mi się, że ja go wciągnę w swoją grę, co spowoduje to, że walka będzie naprawdę fajna do oglądania.
Bardzo dużo przykładaliście uwagi do walki z pleców, bo wiemy, że to czasami w twojej, w twojej grze szwankowało.
No tak jak już mówiłem w poprzednim pytaniu, ci to odpowiedziałem na to pytanie, że bardzo dużo, żeby właśnie nie przespać, nie przeleżeć, bo tutaj nie mogę sobie na to pozwolić w trzyrundowej walce, więc trzeba wstawać, trzeba, trzeba robić robotę i jesteśmy na to gotowi. No mówię, ja to na treningach to wychodziło super, w walce gdzieś tam troszeczkę przysypiałem ten, ten moment, więc tym razem nie mam zamiaru, muszę wejść od razu obudzony, gotowy do, na, na wszystko.
Jak się pojawiła oferta walki z Ankalajewem, miałeś przez chwilę taką myśl, że w związku z tym, że no jest to zawodnik z Rosji, w związku z tym, co się dzieje teraz w Ukrainie, żeby może jednak takiej walki nie brać, czy, czy absolutnie odciąłeś politykę?
Ja nie, nie chcę, ja bym chciał oddzielić sport od, troszeczkę od, od polityki. Yy, oczywiście to, co się dzieje na Ukrainie, jest bardzo złe i też jakby odpowiadam na to pytanie, nie chcę się za bardzo w, otwierać i wdrażać, ale gdybym, gdyby to była na przykład, nie wiem, gra w piłkę nożną, to bym z nim nie zagrał, ale że to jest walka, to zawalczę.
Jiri Procházka ostatnio, no nie tak dawno, zamknął się na trzy dni w pokoju, walczył z demonami. Jak, jak to przeczytałem, to, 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 to aż no byłem lekko zdziwiony. Czy ty jakieś nowoczesne formy, nawet nie mówię treningu, ale takiego przygotowania do walki wprowadzałeś, czy, czy tradycyjnie mielony w, w weekend?
Nie. Ja, mielony w weekend, właśnie w ten weekend nie było, ale teraz się robi.
I
Ale nie, ja ze swoimi demonami żyję w bardzo dobrej komitywie, więc ja nie muszę z nimi walczyć. My jesteśmy zaprzyjaźnieni. On ma taki styl, ma taką, wiesz, <laughs> no jest jaki jest, mam nadzieję, że to nie pójdzie za bardzo, gdzieś za daleko, za daleko nie odleci, że kiedyś z tej piwnicy nie wyjdzie. No co, no to tak, słuchaj, robi takie rzeczy i jest mistrzem, więc najwyraźniej to dla niego działa.
też jeden z twoich wpisów.
Nie, nie dziwię, wiesz, ja też mam taką, wiesz, ja też jestem troszeczkę takim dzidowcem, który też by chciał się zamknąć, wiesz, w piwnicy sobie siedzieć cztery dni, wiesz, z, wiesz, z najlepszą gierką swoją. <laughs> Także może to, wiesz, wiesz, kto wie, może też to wymyślę w przyszłych przygotowaniach.
No właśnie do tego tematu też chciałem przejść, no bo każdy zawodnik ma inny sposób na relaks, też śledząc swoje media społecznościowe. No te gierki komputerowe, wiemy, że teraz jest taki czas, wyszło nowe Call of, Call of Duty, wyszedł nowy God of War, więc, więc Jan Błachowicz pewnie też trochę się zamykał w tym swoim gamingowym pokoju.
Gamingowy pokój niestety cały czas się yy, robi, że tak powiem. Za niedługo wjedzie sprzęt do Acera i, i, i będzie gotowy. Yy, ale to nie zmienia faktu, że mam na czym grać i, i grałem, tylko nie zamykałem się w tym pokoju, po prostu w salonie. <laughs> Ale tak, no jest to dla mnie forma takiego relaksu, odstresowania się i ucieczki yy, no, czasami z tego yy, syfu, który nas otacza, w troszeczkę inny świat i, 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 i no tak po prostu zapomnienia o tym wszystkim, co się dzieje, po prostu zresetowania.
Nawet widziałem chyba grafikę Jana Błachowicza w tych kolorach wojennych Kratosa z God of War.
Dlatego za, zapuszczam brodę, żeby jeszcze bardziej się upodobnić, ale na łyso się nie zgolę.
A to... Ale Jan Błachowicz jaką byłby postacią z gier wideo? Czy właśnie Kratosem, czy może, może Geraltem, Geraltem z Rivii?
Różnie, ja to chyba mój sentyment zawsze będzie do bezimiennego z Gothica.
<laughs> To dla, wiesz, bardziej oldschoolowych fanów, chociaż teraz remake powstaje, więc może i młodsi też poznają tą historię.
Dobrze, spytam o to, temat trochę ucichł gali U F C w Polsce. On był głośny, kiedy, kiedy ostatnią walkę dawała Joanna Jędrzejczyk. Teraz trochę ciszej, czy ty może masz jakieś insiderskie informacje?
Nie mam nic, no wiesz, ta walka w, w Europie, czy, czy, czy w Czechach, czy w Polsce mogłaby się odbyć, gdyby Procházka nie wymyślił, nie, nie chciał tego rewanżu z Gloverem. To, że jest rewanż z Gloverem, no to ta walka się, ta, ta gala gdzieś tam uciekła, no ale no, na pewno prędzej czy później wrócą, no pytanie, pytanie tylko kiedy. No ja na razie nie, nie wiem, będę, na, będę w Vegas, będę na miejscu, może gdzieś tam coś podpytam, coś się dowiem.
Ostatnio e, wraca, tak naprawdę odradza się Karolina Kowalkiewicz, e, druga wygrana. Wiemy, że no jest e, naprawdę pokaźna armia Polaków. E, jest Mateusz Gamrot, który no był bardzo blisko tej, tej czołówki, no jest w czołówce, ale, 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 ale no jednak porażka z Beneilem e, Dariuszem.
Cały czas jest, tak.
E, nie oszukujmy się, po bardzo dobrej walce, po bardzo też dobrej walce Dariusza. Ty byłeś troszkę zaskoczony tym pojedynkiem?
Byłem zaskoczony, bo nie myślałem, że ten Dariusz właśnie będzie aż tak mocny po takiej przerwie i że będzie tak fizycznie, no, no trzeba, no troszeczkę zdominował fizycznie Mateusza, ale z drugiej strony walka pokazała, nad czym trzeba pracować, co trzeba, jakie wnioski wyciągnąć, więc a Mateusz jest takim zawodnikiem, który się tam nie załamie, raczej właśnie te wnioski wyciągnie i, i tylko go, go, to, go to wzmocni, a tak gdzieś tam daleko się nie cofnął. On ma jeszcze, wiesz, ma kupę czasu przed sobą, ja głęboko wierzę, cały czas to powtarzam, że prędzej czy później przywiezie ten pas do Polski.
Jak przez te osiem lat y, zmienił się Jan Błachowicz? Jak, jak Jan Błachowicz wspomina tego Janka, który w dwa tysiące czternastym roku debiutował z Ilirem Latifim?
Powiem Ci tak, że no takie rozmowy to jeszcze przyjdzie czas, <laughs> za wcześnie. Na pewno ewoluowałem, ewoluowałem. Na, zawsze tak się porównuję, że ten Janek powiedzmy teraz pokonałby tamtego Janka z łatwością. Tak w skrócie, ale mówię, no, na, na, na takie rozkminy, na takie rozmowy to jeszcze, jeszcze przyjdzie czas, wiesz, nostalgia, na, o czwartej nad ranem z drinkiem w ręce.
Y, to jeszcze może o, o, o Darii Albers, no bo to już y, któraś walka, do której y, jakby przygotowujecie się razem, też y, ten mental coach, to, to, to tutaj spytam, jak tutaj się zmieniło twoje podejście w ogóle do, do czegoś takiego, co jest w Polsce jeszcze, jeszcze w miarę nowością, chociaż coraz więcej zawodników z tego korzysta.
Znaczy, ja nigdy nie byłem zamknięty na takie rzeczy, bo ja już kiedyś próbowałem takich rzeczy, ja bardzo dużo rzeczy robiłem sam, tylko Daria jakby mi uświadomiła, że robiłem to troszeczkę źle, pokierowała mnie, pokazała mi nowe metody, yy, no, wywindowała to na wyższy poziom i no, ja jestem zachwycony. Yy, znalazłem się w miejscu w karierze, w którym potrzebowałem kogoś takiego i, i, i się cieszę, bo yy, no jakby Wiesz, na najwyższym poziomie czasami te szczegóły mają, mają, mają znaczenie. Tak jak, nie wiem, w wyścigach, sprintach masz sekundy, no tutaj masz takie właśnie rzeczy, że poziom powiedzmy jest taki sam i później kto bardziej wytrzyma presję, kto, kto to mentalnie ogarnie. Więc to też o tym nie, trzeba, nie, nie wolno zapominać, tak, że mózg to też jest, zawsze się to mówiło, moja mama zawsze mówiła, że to jest mięsień, który też trzeba trenować, dlatego czytaj i ucz się. <laughs> I to na, na takiej zasadzie, na takiej prostej zasadzie, a to, że ona była zawodniczką kickboxingu, wie jaka presja, jak, jak to wszystko wygląda przed walką, więc bardzo dobrze potrafi to po, poukładać i przenieść na, na, na świat M M A. I to widać, no ona nie pracuje tylko ze mną, ale ma mnóstwo zawodników i pracowała wcześniej z samym topem, więc no, że, no i ja sam widzę po sobie, że to działa.
To tak na sam koniec wyjdziemy z grupy na mundialu?
Nie. Głęboko trzymam kciuki.
Panie i panowie, Jan Błachowicz.
Choć, chociaż gdzieś tam typowałem, że chyba, chyba tak, ale raczej nie. <laughs> Gdzieś tam mi wyszło z typu, że, że, że chociaż nie pamiętam jak tam typowałem, ale trzymam kciuki, serce, głowa, głowa drugie.
Serce mówi jedno, głowa drugie. Jan Błachowicz, powodzenia w walce z Ankalajewem. No i czekamy na zwycięstwo.
Dziękuję bardzo.